Od dużych miast po te najmniejsze miasta, miasteczka. Nie ma miejsca, w którym nie można by było usłyszeć gry orkiestry Jurka Owsiaka. Dźwięki pomocy dotarły do Zwierzewa. Za organizacją stoi Iwona Dziedzicka, nauczycielka szkoły podstawowej w Zwierzewie.
Od 16 lat w naszej szkole gra orkiestra. Pierwszym takim momentem i pomysłem na to, żeby zorganizować tą imprezę, było to, że moje dziecko w ciężkim stanie urodziło się i sprzęt Owsiaka uratował mu życie. I pomyślałam sobie, że należy to kontynuować, że są też inne dzieci, które potrzebują pomocy. I z pomocą koleżanek pracy i dzieci, młodzieży, rodziców zaczęliśmy to tworzyć.
Echo niesie się wszędzie, pomoc dociera tam, gdzie jest potrzebna, przez co chętnych do wspólnego grania nie brakuje. I tak będzie do końca świata i o jeden dzień dłużej.